Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość z udziałem przewodniczącego klubu, pana posła Mariusza Błaszczaka oraz pani posłanki Małgorzaty Sadurskiej. Będziemy dziś mówić o tym, o czym donoszą dzisiejsze gazety, chociażby jedna z nich, chleb po 5 zł, wyliczenia ekspertów, które nie są żadnym przewidywaniem, ale niestety opartym na, jak pokażemy za chwilę, twardych ekonomicznych przesłankach wyliczeniem. Za chwilę pokażemy Państwu na sam początek, bo temat jest poważny, dla rozluźnienia przypomnimy coś, co często się nam zarzuca. Lodówka, słynna lodówka. No niestety ten czarny sen się powoli spełnia, więc pokażemy to Państwu, a potem udowodnimy, dlaczego te złe prognozy mogą się już niedługo spełnić i co zrobić, żeby tak nie było. Zanim cuda się zaczęły, już się skończyły, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, otóż mamy do czynienia z sytuacją, która ostatnio zdarzyła się 10 lat temu. Wzrost cen w porównaniu stycznia do grudnia ubiegłego roku był wysoki w takiej wartości, w jakiej 10 lat temu GUS odnotował tak wysoki wzrost. Mamy do czynienia ze wzrostem cen. Mamy do czynienia z tym, że premier Donald Tusk swoją nieudolność stara się uzasadnić sięganiem do płytkich kieszeni. Wzrosły ceny żywności, wzrosły ceny transportu, poprzez wzrost cen paliwa, wzrosły ceny energii elektrycznej. Jest to efekt podniesienia podatku VAT, uderzającego w gorzej i średnio sytuowanych. Mamy do czynienia również ze zjawiskiem dość zastanawiającym. Otóż mamy dodatni przyrost gospodarczy, ale jednocześnie wzrastają wydatki. Deficyt budżetowy jest pięciokrotnie wyższy niż był za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Co się dzieje z tymi pieniędzmi? Gdzie one są lokowane? Gdzie one są wydatkowane? Dlaczego tak się dzieje, że mimo dodatniego wzrostu gospodarczego tak dramatycznie rośnie deficyt? Jeżeli sytuacja jest tak tragiczna, jest tak zła, jest tak katastrofalna, jeżeli trzeba sięgać do kieszeni, to Prawo i Sprawiedliwość proponuje, żeby sięgnąć do głębokich kieszeni, a nie do kieszeni płytkich. Złożyliśmy we wrześniu ubiegłego roku projekt ustawy o podatku od banków.
Złożyliśmy także w tym roku projekty ustaw o dodatku drożyźnianym. Jeżeli już trzeba sięgać do kieszeni, to niechaj rząd sięga do kieszeni głębokich. Banki mogą podzielić się swymi zyskami. My proponujemy, żeby z 10 miliardów zysków, jakie mają banki w Polsce, 5 miliardów przeznaczone zostało na wsparcie tych, którzy dziś najwięcej płacą za nieudolność rządu premiera Donalda Tuska. W naszym przekonaniu jest to rozwiązanie sprawiedliwe, jest to rozwiązanie, które może ułatwić funkcjonowanie obywatelom naszego kraju. Mamy konkretną odpowiedź na drożyznę. Czekamy, aż nasze projekty zostaną poważnie potraktowane przez marszałka Sejmu. To jest rozwiązanie Prawa i Sprawiedliwości, to jest rozwiązanie problemów, przed którymi dziś stoją Polacy.
Pani poseł.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział Pan Przewodniczący, Prawo i Sprawiedliwość ma receptę na to, żeby pomóc osobom najuboższym, pomóc, żeby skutki kryzysu, które dotykają ich portfele, dotykają ich rodziny, nie były aż tak bardzo dotkliwe. Złożyliśmy dwa projekty ustaw. Dwa projekty skierowane do dwóch grup naszego społeczeństwa. Z jednej strony do rodzin, z drugiej strony do emerytów i rencistów. Zgodnie z różnymi raportami, opracowaniami wynika, że grupami społecznymi, które są najbardziej zagrożone ubóstwem, są właśnie rodziny wielodzietne, ale również i emeryci i renciści. I my chcemy im pomóc, tak żeby nie musieli myśleć, czy będzie ich stać na ten chleb za 5 złotych, o którym już dzisiaj się mówi. Złożyliśmy dwa projekty. Jeden dotyczący rodzin wielodzietnych mówi, że chcemy na każde dziecko, każdej rodzinie na każde dziecko przyznać zasiłek, dodatek w wysokości 600 złotych, tak żeby te podwyżki VAT-u, które były od tego roku, VAT poszedł w górę, żeby przeciwdziałać tym podwyżkom. Natomiast dla emerytów i rencistów przewidzieliśmy dodatek również roczny, każdego roku wypłacany w wysokości dla tych, co mają najniższe świadczenia 700 złotych. Dla tych, którzy mają świadczenia mieszczące się w przedziale średnim, czyli do 1300 zł, w wysokości 500 zł i dla pozostałych 250 zł. Z tego miejsca apelujemy do pana marszałka Schetyny, żeby te projekty puścił pod obrady Wysokiej Izby, tak żeby mogły być one jak najszybciej przyjęte, tak żeby pomóc Polakom. Jeżeli rząd nie potrafi, my mamy receptę, chcemy pomóc.
Szanowni Państwo, jeśli są jakieś pytania, serdecznie Państwa zapraszamy. Tylko jedną rzecz dodam, bo dziś dość zabawna informacja, która pojawiła się także na paskach telewizji informacyjnej. Sondaż Platforma zbliża się do 50%. Ostatnie wszystkie sondaże, które były robione, wybory samorządowe pokazują, jaki jest dziś stan poparcia w Polsce. Sondażownie myliły się już czasem. Można nawet robić dziś sondaże, że Platforma ma i 75% poparcia, to jak kto chce. W życiu natomiast jest tak, że sondaż blisko 32, Platforma 30, Prawo i Sprawiedliwość sprzed paru dni, zrobiony przez jedną z dużych agencji sondażowych na literę P, nie został opublikowany. Ta równowaga między Prawem i Sprawiedliwością a Platformą jest już faktem, mimo że pojawia się czasem sondaż, jak przed wyborami samorządowymi, Platforma 50, w wyborach 30. Zapraszam do zadawania pytań. Temat jest jasny, chleb po 5 zł, nasze projekty leżą w zamrażarce u pana marszałka Schetyny. Mogą one pomóc polskim rodzinom.